No. Oj, ale to było. Szalona jazda, co? No. Jedź ostrożnie. Może nie aż tak szybko. Oj, uważaj. Patrz przed siebie, patrz, gdzie kierownicą kręcisz.
Jak się ludzie?
Cała ulica, z góry na dół. Sama Ewunia przyjechała. Całą ulicę. No pedałuj, pedałuj. No się zmęczyłaś trochę, prawda? Myślę, że jak na pierwszy raz to już wystarczy. A tam mama patrzy, jak Ewunia ślicznie jedzie z góry na dół.
A ty daleko byłaś?
Tak,
Na końcu ulicy aż?
nie.
Co tatuś chce?
Wracamy do domu.
Nie.
Troszkę trzeba odpocząć.
Ewa nie chce.